Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, dlaczego akurat wybrałam język francuski do nauki. Sporo mam pytań odnośnie właśnie tego, dlaczego francuski, przecież to nie jest aż tak bardzo popularny język, co mnie skłoniło do tego, czy to jest łatwy język do nauki, czy jest trudny język do nauki, co można robić po filologii romańskiej i takie tam. Więc jeśli jesteście ciekawi, bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Może zacznijmy po prostu od tego, dlaczego zdecydowałam się na wiązanie swojego życia z językiem francuskim. Przecież mieszkałam w Polsce. Ale słuchajcie, to wszystko zaczęło się od języka niemieckiego. To zaczęło się od języka niemieckiego, mianowicie w gimnazjum miałam język niemiecki, którego nienawidziłam i nienawidzę do tej pory. Oczywiście nie chcę nikomu tutaj mówić, kto lubi język niemiecki, bo każdy ma jakieś tam swoje preferencje i lubi, co kto lubi. Ale ja nienawidziłam języka niemieckiego, miałam z niego zawsze straszne oceny. Był dla mnie taki szorstki, taki niemiły, taki... Miałam wrażenie, że kiedy moja nauczycielka mówiła po niemiecku, to że non stop na nas krzyczała, bo mimo że nie krzyczała i mimo że nie miała do nas o nic pretensji, to ten język właśnie wydawał mi się taki nieprzyjemny. Nadszedł czas, kiedy powinnam wybrać liceum i wiecie co? Kierowałam się klasą pójścia właśnie do szkoły, głównie z tego powodu, żebym nie miała niemieckiego. I tak właśnie trafiłam do klasy społecznej. Ja też nigdy nie byłam ścisłowcem, nie jestem, nigdy nie byłam i pewnie nigdy nie będę. Nienawidzę matematyki, dlatego klasa społeczna jest fajnym rozwiązaniem i jest to klasa, w której nie ma niemieckiego, tylko drugim językiem obowiązkowym jest język francuski. Więc ja byłam mega szczęśliwa, mega zadowolona przez ten język francuski, którego nigdy nie miałam. Zawsze mi się jakoś tam podobał w piosenkach, ze słuchu, właśnie jak słyszałam, jak ktoś mówi, jakieś filmy, wywiady. Zawsze mi się ten język podobał, uważałam go za taki płynny język, miły do słuchania. No i się nie pomyliłam. Kiedy poszłam na pierwsze zajęcia z języka francuskiego, od razu ten język mi się bardzo spodobał. Pewnego dnia nasza pani przyszła i powiedziała nam, że w moim rodzinnym mieście jest organizowany konkurs, gdzie trzeba się przygotować z wiedzy o Francji, oczywiście przygotować prezentację multimedialną na wybrany przez Ciebie temat. Musi być oczywiście po francusku, cała prezentacja musiała być powiedziana przez nas po francusku, a na slajdach powinny być tylko zdjęcia. Chyba w marcu był ten konkurs, więc tak naprawdę przez ponad pół roku dzielnie się przygotowywałyśmy z koleżankami z klasy.
I właśnie trzeba było przygotować prezentację na dany temat i znać ogólne informacje na temat Francji. Poszłam tam, oczywiście wybrałam temat muzyki. Była taka sytuacja, że wygrywało 6 osób, bo u nas w Skierniewicach jest parę liceum, które właśnie mają język francuski i wszystkie te licea mogą brać udział właśnie, no i technika oczywiście, mogą brać udział w tym konkursie, dlatego zgłaszających się do tego konkursu było dość sporo, chociaż i tak jak na taką nagrodę, która była przewidziana, wydawało mi się to mało osób. I była taka sytuacja, że po tych wszystkich prezentacjach, które były już powiedziane, po pytaniach, po rozmowie po francusku, pani wyczytała 5 dziewczyn, które pojechały i nie wymieniła w tym mnie. Ja byłam załamana, bo tak naprawdę dziewczyny z mojej klasy, które się zgłosiły, wszystkie pojechały, wszystkie wygrały. Oczywiście już jest rozdanie nagród i jedna pani ze szkoły konkurencyjnej, że tak to ujmę, powiedziała, że wymieniła tylko 5 osób. No i ta pani, która właśnie zajmowała się tym konkursem, przeprosiła nas i powiedziała, że ostatnią zwyciężczynią jestem ja. I słuchajcie, jaka była nagroda. Nagroda była taka, że za darmo pojechaliśmy na 2 tygodnie do Francji. Na 2 tygodnie, słuchajcie, to było naprawdę pięknie, było naprawdę przepięknie. Może tutaj będę Wam wstawiała zdjęcia właśnie z tej podróży. Dobrałam się z moją przyjaciółką Kasią i ktoś musi wymienić pasek klinowy. Ała. No jak panu pęknie, to nie będzie ciekawie. A poza tym to jest zakaz, się nie wjeżdża samochodem. Nie mieliśmy hoteli, nie mieliśmy żadnych, wiecie, nie wiadomo czego, tylko rodziny, które są zaprzyjaźnione z naszymi Skierniewicami, przyjmowały nas, dawały nam jedzenie, nocleg. Dodatkowo w czasie wolnym, kiedy mieliśmy, spotykaliśmy się na przenajróżniejsze wycieczki, jakieś sporty wodne. Pamiętam wtedy tak tej słonej, z oceanu, tak tej słonej wody się opiłam, że następnego dnia tak chorowałam, <laughs> ale nieważne. I tak naprawdę, kiedy poznaje się takich Francuzów, zwykłych Francuzów, poznaje się ich kulturę, to było tak naprawdę, to była moja pierwsza styczność z jakąś taką zagraniczną rodziną, gdzie my musieliśmy z nimi spożywać każdy posiłek. Widać było, jak na co dzień ci ludzie funkcjonują. Więc ja po prostu się zakochałam w tym miejscu, zakochałam się we Francji i powiem Wam, że żałuję.
Ale nie żałuję tego, że wyjechałam, tylko żałuję tego, że w trzeciej klasie tak bardzo odpuściłam ten język. Bo wiecie, matura, wiadomo, nikt nie zdawał matury z francuskiego podstawowego, nikt nie zdawał z matury rozszerzonej. Ja na początku miałam takie chęci, ale to wyszło z mojego lenistwa. Lenistwa z tego, że ja wiedziałam, że musiałabym się 2 razy tyle uczyć niż z angielskiego. Angielski miałam tak naprawdę od zerówki, czy tam od przedszkola, więc podstawa z angielskiego w ogóle nie sprawiała mi problemów, mogłam skupić się na innych przedmiotach. Później po maturze wyjechałam jako au pairka na Korsykę, tylko że tam wyjechałam do rodziny polsko-korsykańskiej, oczywiście na Korsyce mówi się w języku francuskim i niestety tam prawie nic się nie nauczyłam francuskiego z tego względu, że właśnie mama, która była Polką, miała córkę, ta córka mówiła bardzo dobrze po polsku, ale chciała ta matka, żeby do córki mówić non-stop po polsku. Żeby ta córka właśnie przyswajała jeszcze bardziej ten polski, bo trochę się myliła, śmiesznie odmieniała, więc się nic nie nauczyłam. Wróciłam z tej Korsyki. Miałam wyjechać jako au pairka na pół roku do Francji. Już miałam, słuchajcie, podpisaną umowę z agencją, już miałam szukać rodziny. Ale słuchajcie, po tych 2 miesiącach na Korsyce stwierdziłam, że to chyba nie dla mnie, za bardzo tęsknię za rodziną i zrezygnowałam. Zrezygnowałam i teraz żałuję. Żałuję, to znaczy tak naprawdę nie powinno się w życiu żałować niczego, bo jestem jeszcze bardzo młoda i na wszystko mam czas, ale w tamtym momencie, w którym byłam, wydawało mi się to słuszną opcją, wiecie, Mateusz, moi rodzice, ja jestem bardzo rodzinną osobą, uwielbiam się spotykać z przyjaciółmi, więc dla mnie te 2 miesiące takiego totalnego odcięcia od wszystkich, było mi przykro, było mi smutno, na końcu już po prostu tak psychicznie sobie nie dawałam rady, mimo że było mi tam bardzo dobrze i miałam rok przerwy. Ten rok przerwy przepracowałam, zarobiłam sobie trochę pieniędzy, wiadomo. No i stwierdziłam, że będę poprawiała maturę z angielskiego, z rozszerzonego angielskiego, żeby dostać się na Uniwersytet Warszawski, właśnie na filologię romańską. Ten angielski, do którego się bardzo przygotowywałam, zainwestowałam bardzo dużo pieniędzy, nie poprawiłam, przez co byłam bardzo zła z tego, że właśnie wydałam kupę kasy na korepetycje, bo chodziłam 2 razy na korepetycje w tygodniu z angielskiego, więc tak naprawdę, kiedy chodziłam na korki, to 1/3 mojej wypłaty, którą zarabiałam, właśnie inwestowałam w te korepetycje. A byłam głupia, bo mogłam za te pieniądze pójść na korepetycje z francuskiego i napisać maturę podstawową z francuskiego, która wymagała ode mnie mniej zaangażowania. Wtedy i tak miałam wolne, więc mogłam się uczyć. No ale nic.
Na szczęście dostałam się tutaj do Torunia na filologię romańską i jestem z tego bardzo szczęśliwa. Jestem bardzo zadowolona z moich studiów. Odcinek o studiach, o podsumowaniu pierwszego roku będzie w wakacje, bo teraz no, po pół roku to za dużo Wam powiedzieć nie mogę, jaki jest mój progres językowy, bo na razie się jeszcze uczymy. Jeśli chodzi o to, co można robić po filologii romańskiej, oczywiście każdy standardowy Janusz, który Was spotka, będzie Wam mówił, to będziecie nauczycielem. Nie, nie będę nauczycielem, chyba że, nie wiem, w moim życiu się coś naprawdę pozmienia i pójdę do tej publicznej szkoły i będę nauczała, ale nie chciałabym. Po pierwsze, moim zdaniem nauczyciel się nie rozwija. Z tego względu, że okej, pójdzie uczyć w liceum, w gimnazjum, ale on non-stop przerabia to samo. Non-stop przerabia ten samo i zatrzymuje się na tym samym poziomie. Licencjat my kończymy właśnie z B2 C1 i magister jest na poziomie C1. Więc i później już można robić sobie dalej certyfikaty i się dokształcać z tego języka. Więc ja nauczycielką nie chciałabym być, ale po filologii romańskiej możecie być, robiąc podyplomowo, czyli na magisterce studia pedagogiczne, które trwają 2 lata. Możesz być tłumaczem. Możesz być tłumaczem literatury i możesz być tłumaczem przysięgłym. Ja chciałabym po moich studiach zostać tłumaczem literatury. Kiedyś bardzo marzyłam o byciu tłumaczem przysięgłym, ale z tego, co już rozmawiałam właśnie teraz na studiach, to tłumacz przysięgły to jest bardzo ciężka praca i to jest bardzo odpowiedzialna praca, bo kiedy wy źle coś przetłumaczycie i się potem podpiszecie, to możecie też pójść siedzieć albo płacić niesamowite kaucje. Wiadomo, jeśli zna się język, no to już tak się bardziej operuje nim, ale wiadomo, no człowiek jest tylko człowiekiem i zawsze może się pomylić, a jednak to jest mega odpowiedzialna praca. A bycie tłumaczem takim literatury, ja uwielbiam czytać książki, tak jak widzicie po tematyce mojego kanału, jest dla mnie czymś super i połączenie tego z językiem francuskim, czyli z tłumaczeniem książek, tekstów, nie wiem, noweli, jakichś artykułów, wydaje mi się spoko opcją. Co jeszcze możecie robić po filologii romańskiej? Możecie pracować w korporacjach, możecie zakładać własne firmy, możecie wyjechać za granicę, możecie udzielać korepetycji, nie wiem, czy już mówiłam, ale korepetycje to też jest spoko sprawa, zakładacie jednoosobową firmę, pracujecie sobie w domu, jesteście szefem sami dla siebie. Jednoosobowa firma wymaga również mniejszych podatków i tego wszystkiego. Już trochę się rozglądałam, wiecie, o co chodzi. Ale korepetycje to też jest coś innego, a nie tylko szkoła publiczna, bo na korepetycjach przychodzą do Ciebie różni ludzie z różnym poziomem języka. Ty sobie robisz własny plan, wybierasz własną książkę, nie jest ci narzucane, jak uczysz języka przez ludzi, którzy na przykład nie umieją tego języka, ci mówią, z jakiego podręcznika masz korzystać, więc to jest dla mnie w ogóle paranoja i później podręcznik okazuje się kompletnym gównem, ale się nakręciłam. No ale ogarniacie, o co mi chodzi, prawda? Ja jestem bardzo zadowolona ze swoich studiów.
Język francuski, jeśli chodzi o trudność czy łatwość, zależy. Ja na przykład nie lubię gramatyki angielskiej, a niektórzy się po prostu w niej pajają, uwielbiają ją i w ogóle. Ja uwielbiam gramatykę francuską, wydaje mi się jak na razie dość łatwą gramatyką. Lubię się uczyć tego języka, podobają mi się takie właśnie te przejścia w wymowie. W języku francuskim, tak jak jest napisane, tak prawie połowy liter się nie czyta, bo wszystkie jakoś tam się sklacają w jedną samogłoskę czy spółgłoskę, w jakieś tam łączenia. I to mi się naprawdę bardzo podoba. I właśnie tak jak Wam mówię, to musi Wam się podobać. Jeśli język Wam się nie podoba, to nic nie zmieni. To, co ja powiem, nie zmieni tego, że Wy zmienicie zdanie na temat języka, którego się uczycie. Wybrałam francuski, bo po prostu uważam, że francuski da mi takie możliwości, taką szeroką gamę, bo po filologii romańskiej tak naprawdę, w ogóle po jakiejś filologii, możecie robić bardzo dużo rzeczy, macie już papiery, że znacie język, a zawsze podyplomowo możecie sobie robić przenajróżniejsze kierunki. 2 lata nie trwa wiecznie, czasami nawet rok, w zależności jak to wszystko wygląda. Możecie zostać na uczelni, nauczać studentów i wtedy to już jest jakiś wyższy poziom niż taki licealny. Oczywiście ja nic nie mam do nauczycieli, żeby nie było, tylko tutaj mi chodzi o ogólny taki zarys, wiecie, własnego rozwoju. Tak więc ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Piszcie mi koniecznie, czy zastanawialiście się nad w ogóle jakąś filologią, czy chcielibyście studiować jakiś język. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał po więcej. Niedługo pojawią się filmiki odnośnie matury, studiów i takie tam. Tylko tak ogólnie, więc jeśli jesteście w klasie maturalnej, ale albo jesteście w liceum, technikum, to bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania, subskrybowania, śledzenia mojego kanału. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Już mówię to trzeci raz, ale trzymajcie się ciepło, do następnego. Cześć!